Sędzia Barbara Baran zarabia 18 123 zł. Porównajcie Państwo bardzo proszę. 2 lata, sierpień 2016, bo na sierpień podana kwota wynagrodzenia i sierpień 2018, tutaj 13 507, tutaj 18 123 zł. To jest, proszę Państwa, 34%. A kto to jest ta pani, była prezes Sądu Okręgowego w Krakowie? Otóż pozwolę sobie przypomnieć, bez wielkich szczegółów, bo jeden z moich poprzednich materiałów był temu dedykowany, ale ta pani chciała mnie, a raczej moje dzieci, moją byłą żonę ograbić z mieszkania, zatem okraść z dorobku życia. Tym oto wezwaniem z 24 listopada 2009 roku Sąd Okręgowy w Krakowie, kierowany przez tą panią już wtedy, wezwał mnie do uiszczenia opłaty w kwocie 8750 zł tytułem opłaty orzeczonej wyrokiem z 22 listopada 2004 roku. To znaczy sędzia, która wydała ten wyrok razem z 14 innych sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie, Sądu Apelacyjnego w Krakowie, to była sędzia Teresa Dyrga i z państwem Zoll, rzecznikiem praw obywatelskich, ówczesnym jego małżonką adwokat Wiesławą Zoll, uczynili mnie przestępcą za ich rzekome znieważenie, zniesławienie, gdy mnie z tego powodu dwa razy wyrzucono z pracy i od lutego 2009 roku już drugi raz wyrzucony z pracy nie pracowałem. Ta sama sędzia Teresa Dyrga przypomniała sobie, że ja powinienem uiścić opłatę w kwocie 8750 zł i doręczono mi to właśnie wezwanie. Zatem, gdy już nie miałem pieniędzy, nagle wymyślono jeszcze w kwocie wielu tysięcy złotych opłatę. Ponieważ to roszczenie sądu uległo przedawnieniu kilka miesięcy wcześniej, w kwietniu 2009 roku, ja poinformowałem sąd, że nie uiszczę tej opłaty. Wobec tego pani prezes wydała zlecenie egzekucyjne do komornika sądowego Rafała Nowickiego Deporaj. Ja ją cały czas informowałem i komornika też, że nie zapłacę, bo roszczenie, i podawałem przepisy prawa, uległo przedawnieniu. Wobec tego po 2 latach, 4 czerwca 2012 roku, komornik Rafał Nowicki Deporaj kazał biegłemu sądowemu Hubertowi Dziewońskiemu wycenić mieszkanie, w którym ja nie mieszkałem. To było mieszkanie dla mojej żony i moich synów, żeby wyegzekwować kwotę 8750 zł przez sprzedaż tego właśnie mieszkania. Wycena ma dotyczyć spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu mieszkalnego i tutaj był podany adres. Ja wtedy informowałem panią prezes kilkukrotnie, że jeśli nie odstąpi od roszczenia, a tylko ona miała potem prawo, to rozpocznę protest głodowy. No i ponieważ nie odstępowała, to rozpocząłem protest głodowy 26 lipca 2012 roku. To pismo jest tak kolorowe, jest tak czerwone, bo to są prezentaty sądu od 26 lipca. Codziennie to pismo składałem, dopisując tylko, że kontynuuję prowadzony przeze mnie protest i że będę go prowadził dopóty, dopóki pani prezes nie odstąpi od roszczenia. Protest prowadziłem całodobowo, spałem w śpiworze rozkładanym przed sądem.
Przed wejściem do sądu prowadziłem go również w weekendy. Zaraz proces rozpocząłem 26 lipca, już 27 lipca 2012 roku życzliwa mi prokurator Marta Suchodolska z prokuratury rejonowej Kraków-Krowodrza w dobrze pojętym moim interesie chciała mnie umieścić w szpitalu psychiatrycznym, że mnie tam poddano przymusowemu leczeniu, no bo jak poinformowała Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, ja nie potrafię sobie poradzić z rozwiązywaniem moich problemów. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej odmówił udzielenia pani prokurator Marcie Suchodolskiej pomocy w umieszczeniu mnie w szpitalu psychiatrycznym. Jeszcze 1 sierpnia, to znaczy protest rozpocząłem 26 lipca 2012 roku, jeszcze 1 sierpnia 2012 roku wiceprezes Sądu Okręgowego w Krakowie Michał Niedźwiedź, który przechodził obok mnie, wchodząc do pracy, czy też wychodząc z pracy, poinformował mnie, że rozstrzygnięcia w przedmiocie kosztów postępowania sądowego leżą w gestii niezawisłych sądów i zarzuty co do tych decyzji nie mogą być rozpoznawane w ramach nadzoru administracyjnego. I wreszcie sprawą zainteresowały się media, pisały wszystkie dzienniki krakowskie, to znaczy Gazeta Krakowska informowała o nim, Dziennik Polski Krakowski informował, dodatek krakowski Fakt, znaczy wydanie krakowskie Faktu o tym informowało. Poinformowała wreszcie Hanna Smoktunowicz-Lis w głównym wydaniu Panoramy TVP i wtedy pismo z 10 sierpnia ten sam prezes Michał Niedźwiedź poinformował mnie pismem sporządzonym 10 sierpnia, że po zapoznaniu się z treścią pana pisma z 10 sierpnia 2012 uprzejmie informuję, że uznaję podniesiony w nim zarzut przedawnienia roszczenia o zwrot kosztów sądowych, no i tak dalej, i tak dalej. I poinformował mnie, że skierował pismo do komornika, w którym informuje, że sąd odstępuje od roszczenia. Żeby nie było wątpliwości, 17 sierpnia komornik wydał postanowienie egzekucyjne umorzyć. W dniu 16 sierpnia wierzyciel złożył w kancelarii komornika, wierzyciel, czyli Sąd Okręgowy w Krakowie, kierowany przez tą panią, w kancelarii komornika wniosek o umorzenie postępowania egzekucyjnego w niniejszej sprawie. Wobec powyższego na podstawie artykułu 825 KPC należało postanowić jak na wstępie. A wcześniej, 4 czerwca, ten sam komornik informował mnie, zawiadamia, że wierzyciel wysłuchany w trybie artykułu 827 na okoliczność złożenia przez dłużnika wniosku w przedmiocie umorzenia postępowania egzekucyjnego z powołaniem się na okoliczność przedawnienia wniósł o kontynuowanie postępowania. Wierzyciel, ta pani. Koszty sądowe, to postanowienie komornika Rafała Nowickiego de Poraj, to było, jak mnie poinformował, wysokość niepokrytych kosztów postępowania, niepokrytych przez sąd, 137 zł. A dla mnie, proszę Państwa, to były ponad 2 lata udręki, nękania mnie, nękania mojej rodziny, zagrożeniem, jak wspomniałem. Nie pracowałem, nie mieliśmy pieniędzy, a ta pani na żywca chciała mnie okraść wcześniej z kwoty 8750 zł, a gdy to się nie udawało, to z mieszkania. O proteście, jak Mówiłem, informowały media, to jest Gazeta Krakowska, zakończenie, protest, sposób na sąd. Po 16 dniach pikietowania krakowianin dowiódł, że ma rację. Przez 3 lata krakowianin Zbigniew Kękuś usiłował dowieść, że ponad 10 tysięcy, to było z opłatami komorniczymi, które na wniosek sądu usiłował ściągnąć od niego komornik, to przedawnione roszczenia, słał pisma i skargi bezskutecznie. No i dalej opisane, na czym polegały moje działania. I w tym samym wydaniu Gazety Krakowskiej artykuł tego samego autora, Marcin Karkosza, protestował 16 dni, sąd umorzył sprawę. To jestem ja w towarzystwie innych osób, które przyłączyły się do mojego protestu, protestując w swoich sprawach. A jak zachowała się ta pani? Przedstawiciele sądu twierdzą, że protest nie był potrzebny. Gdyby pan Zbigniew Kękuś wcześniej złożył odpowiednie pismo, sprawa mogła być załatwiona już dawno. Mówi Anata Rębisz z Sądu Okręgowego w Krakowie. To jest biuro prasowe kierowane wtedy przez pana Żurka. Proszę Państwa, to jest wydanie Gazety Krakowskiej 14-15 sierpnia 2012 roku. Sąd kierowany przez tą panią informuje, że gdybym ja złożył odpowiednie pisma, to sprawa byłaby załatwiona dawno, czyli zrobiono ze mnie idiotę, bo Kękuś protestował przed sądem, głodował przed sądem, zamiast złożyć pisma. To proszę, żeby nie było wątpliwości. Adresatka, pani SSO Barbara Baran, pismo 11 sierpnia 2011 roku. Wniosek, podane przepisy prawa na podstawie artykułu 25 ustawy z 13 czerwca 1967 roku o umorzenie roszczenia Sądu Okręgowego w Krakowie, no i tego właśnie przedmiotowego roszczenia. Odpowiedź wiceprezesa sądu Liliana Kaltenbeck-Skarbek, 19 sierpnia 2011 roku. Informuję, że rozstrzygnięcia w przedmiocie kosztów postępowania sądowego leżały w gestii niezawisłych sądów i zarzuty co do tych decyzji nie mogą być rozpoznawane w ramach nadzoru administracyjnego.